Poprzednia seria.
Ты провалила задание.
Nie udało ci się wykonać tej misji.
Отступаем.
Odwrót.
Спасибо вам, владыка.
Dziękuję, władyko, gdyby nie ty, nie wiem, co by się z nami stało.
Если бы не вы, не знаю, что бы с нами было. Сюда уже едет Карл 44. Будет охранять нас, пока мы доделываем проект.
KARL44 już tu jedzie, będzie nas chronił podczas realizacji projektu, bierzcie się do roboty.
Приступайте к работе. Ого, какого большого робота ты сделал!
Wow, ale zrobiłeś dużego robota, czy on...
Он будет нас защищать? Да, сынок, теперь мы все в безопасности.
Tak, synu, teraz wszyscy jesteśmy bezpieczni.
Да, хорош вышел.
Tak, wyszło dobrze, akceptuję to.
Принимаю на вооружение.
Я думал, Левиафан приедет посмотреть.
Myślałem, że Lewiatan przyjdzie zobaczyć.
Владыка Левиафан и так отложил свои дела и спас вас в трудной ситуации.
Lord Lewiatan odłożył już na bok swoje sprawy i uratował cię w trudnej sytuacji.
Почтите это за честь.
Uszanuj to jako zaszczyt. Subskrybuj, aby kontynuować.